Dzień dobry, nazywam się Agata Kotwica-Stefańska, jestem adwokatem w kancelarii Mariański Group w zespole procesowym. Zajmuję się m.in. sprawami związanymi z własnością intelektualną i w dniu dzisiejszym porozmawiam z radcą prawnym Filipem Smakowskim, również z kancelarii Mariański Group, o własności intelektualnej w każdym naszym biznesie. Cześć Filip, chciałabym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o własności intelektualnej, ale w kontekście prowadzenia biznesu przez polskich przedsiębiorców. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale wydaje mi się, że w Polsce w dalszym ciągu przedsiębiorcy nie zdają sobie sprawy z tego, że zagadnienia własności intelektualnej tak naprawdę towarzyszą im każdego dnia w prowadzonym przez nich biznesie.
No rzeczywiście, tak? Pamiętajmy o tym, że te prawa własności intelektualnej, o których sobie za chwilę powiemy, stanowią istotny komponent przedsiębiorstwa w wymiarze ekonomicznym, tak? I o tym tak naprawdę, jak budować te wartości intelektualne, jak je chronić i jak wykorzystywać w działalności, to rzeczywiście nie każdy przedsiębiorca sobie zdaje sprawę, jak jest to ważne, istotne, tak, dla działalności. I rzeczywiście warto o tym wspomnieć, czym jest ta własność intelektualna, jak się przejawia i jak ją chronić i wykorzystywać.
Bo jeżeli chodzi o własność intelektualną, to mamy tutaj różne kategorie, mamy prawa autorskie i pokrewne. Wydaje mi się, że to jest taka najbardziej intuicyjna gałąź tego prawa. Gdzieś nam się wydaje, że to prawo autorskie to są utwory, muzyka, że to właściwie jakby są takie rzeczy, które powiedzmy nie dotyczą takiego przeciętnego człowieka, który zajmuje się zwykłym biznesem, ale to też jest nieprawda.
No, to prawda. Znaczy, może powiedzmy sobie najpierw, czym jest ta własność intelektualna, tak? Może od tego zacznijmy. Jest to tak naprawdę wszystko, co powstaje w wyniku działalności twórczej, tak? Mówiąc o działalności twórczej, mówimy o działalności człowieka, tak? Czyli już wiemy, że te prawa własności intelektualnej to nie są wytwory algorytmów, sztucznej inteligencji czy jakichś zespołów. One są przypisywane do działalności człowieka, tak? Działalności mającej charakter nowatorski, twórczy, no i taki, który, jeżeli mówimy o działalności gospodarczej, a takiej tutaj mówimy, będą nadawać się do wykorzystywania biznesowego. Więc mogą to być oczywiście prawa autorskie, tak, o których wspomniałaś, tak, które w działalności mogą być wykorzystywane, ale też prawa własności przemysłowej, tak? I sobie zaraz powiemy o tym, czym one są i czym się różnią. Więc A prawa własności przemysłowej, może właśnie od nich zaczniemy, tak? Mówiąc już o działalności gospodarczej, to dzielą się na prawa patentowe, tak? Czyli te, które chronią wynalazki, tak? Czyli chronią pewne rozwiązania techniczne mające charakter nowatorski, taki, które nie są częścią obecnego stanu techniki, w związku z czym wprowadzają pewne nowe elementy. Są też prawa własności użytkowej, znaków użytkowych, znaków przemysłowych, tak naprawdę, tak, znaków towarowych. Są też to oznaczenia geograficzne, również prawa z rejestracji są elementem własności przemysłowej, czy też takie know-how przedsiębiorstwa, tak? To też to, co chroni, to, co przedsiębiorstwo wykorzystuje i chroni, tak? To też podlega ochronie. Dobrze, i możemy o tym porozmawiać tak naprawdę o każdej z tych elementów, o tym, jak je chronić tak naprawdę i może powiedzieć tak naprawdę, dlaczego one są właśnie tak istotne w działalności.
Znaczy, nie wiem, wydaje mi się, że wzory przemysłowe w przypadku większości prowadzonych działalności chyba będą nam towarzyszyć najbardziej, dlatego że one zaczynają tak naprawdę z wzorami przemysłowymi mamy do czynienia w momencie już jak planujemy założenie działalności gospodarczej, bo to będzie, czy to będzie logo, czy to będzie nawet nasza strona internetowa, czy to będą jakieś wzory na konkretnych produktach, jeżeli coś tworzymy, to już właściwie będzie nam towarzyszyć od samego, samego początku jakby planowania działalności gospodarczej, bo chyba jeżeli chodzi o resztę wzorów, no to one gdzieś powinny się pojawiać w toku prowadzonej działalności.
No takim podstawowym elementem rzeczywiście wyróżniającym przedsiębiorstwo są znaki tak naprawdę, tak, towarowe, tak, czyli logo tak naprawdę, tak, którym się posługujemy, jeżeli mamy, tak, jego forma, jego kolorystyka, kształt graficzny, tak, jest bardzo wiele firm, które się identyfikują właśnie, budują wartość ekonomiczną w oparciu właśnie o swoje oznaczenia, tak, albo swojej firmy, albo swoich produktów, tak. Może być tak, że my mamy firmę, która produkuje różną linię różnych produktów i te linie mają swoje własne oznaczenia, tak, czy mają swoje własne znaki towarowe, tak. Znak towarowy to, jak już mówiliśmy, to może być kształt, to może być forma graficzna, także dźwiękowa, tak? Nie ma żadnej przeszkody, żeby określony utwór też stanowił element znaku towarowego, który właśnie wyróżnia i buduje wartość ekonomiczną danego przedsiębiorstwa. Pamiętajmy o tym, że przecież są firmy, w których wartości właśnie intelektualne, te niematerialne, stanowią gro wartości firmy, tak? Jeżeli mamy na przykład taką firmę z branży IT, software house, tak?
To tam głównie wartość intelektualna tak naprawdę to jest gro wartości firmy, tak? I to, co powiedziałaś, rzeczywiście to są te znaki takie towarowe, są dosyć oczywiste, tak? I one w zasadzie są spotykane niemal wszędzie, tak? Większość,
Apple też na tym chyba działa, bo one tak naprawdę mają nie tylko jakby logo, powiedzmy tego jabłka, które znamy wszyscy, ale też specjalny interfejs, oprogramowanie i coś, co tak naprawdę odróżnia jakby użytkowników produktów tej firmy od reszty, tak? To wszystko jest tak naprawdę zastrzeżone i na tym chyba działa już na dzień dzisiejszy to przedsiębiorstwo.
no tutaj, no tak, tutaj podałaś przykład oczywiście dużej, bardzo dużej firmy, tak, technologicznej, która rzeczywiście ma swoją nazwę zastrzeżoną i swoje logo zastrzeżone, ale nie wiem, takie na przykład inne firmy, na przykład duży polski potentat z rynku gier, tak, CD Projekt, nikogo nie reklamując, zarówno tutaj znakiem towarowym jest i ta nazwa, jak i nazwa produktów tak naprawdę, które wypuszczają, tak, Wiedźminy, Cyberpunk i inne gry, tak, których oczywiście nie każdy może znać, tak, ale które są bardzo popularne i tworzą ogromną wartość tej firmy, tak, że każdy z tych produktów też jest odrębnym znakiem towarowym i też jest chroniony, tak. Czyli można powiedzieć, że znaki towarowe to jest chyba oczywiście najczęściej spotykana kategoria i czasem są dosyć nieoczywiste, tak? Na przykład nie wiem, czy wiesz, na przykład czerwony kolor podeszwy w pewnych szpilkach czy butach damskich, które pewnie zna każda kobieta, wyobraź sobie, że jest znakiem towarowym, tak? Nie tyle sam kolor, ale połączenie kształtu obuwia z tym kolorem i jego umiejscowieniem, czyli podeszwą, to jest znak towarowy, tak? Który też można zastrzec i też można chronić.
Bardzo drogi.
Bardzo drogi, tak, to prawda.
<laughs> Bardzo drogi.
Także na pewno tak, na pewno znaki towarowe, na pewno warto je zastrzegać, bo tak naprawdę no, jeżeli ktoś będzie nas chciał podrobić, tak, czy wykorzystywać nasze produkty i posługiwać się naszym logo, no to automatycznie znaczy to dla nas straty, tak? W związku z czym warto chronić te znaki, warto je zastrzegać, tak? I tu można też od razu powiedzieć o tym, że znaki towarowe jako właśnie element własności przemysłowej, a żeby podlegały ochronie, wymagają rejestracji, tak?
Rejestracji.
Czyli należy w odpowiednim urzędzie, czyli w urzędzie patentowym zgłosić tak naprawdę taki znak towarowy po to, żeby podlegał ochronie, tak? Okres ochrony w tym przypadku to jest akurat 10 lat, ale można tak naprawdę potem tą ochronę przedłużać, praktycznie na czas nieokreślony. Także to jest, mówimy właśnie najpierw o tych znakach towarowych, no bo chyba tak naprawdę one pojawiają się u każdego tak naprawdę, tak? W większości przedsiębiorstw, tak? Nawet jeżeli aktywnie nie wykorzystują jakichś swoich produktów oznaczając tym znakiem, to ich firma, ich logo, tak? Czy jakieś inne oznaczenie graficzne czy dźwiękowe może podlegać ochronie i często jest chronione.
Tylko bardzo często jednak niestety przedsiębiorcy, przynajmniej w Polsce, nie zdają sobie sprawy z tego, jak ważne jest logo firmy i bardzo często go nie zastrzegają, natomiast to później też może rodzić różne problemy w momencie, kiedy faktycznie wybijemy się na rynku z jakimś produktem bądź jakąś usługą i ktoś stwierdzi, że będzie na naszej marce też budował swoją siłę, tak?
No tak, zdecydowanie, dlatego przecież te prawa własności intelektualnej budują nam przewagę konkurencyjną, tak, względem innych firm.
I tu jest problem.
W związku z czym tutaj warto tak naprawdę od razu, jak najwcześniej się da, pomyśleć o tym, na jakim rynku chcemy działać, tak, obecnie i w przyszłości, tak, bo może ta ochrona patentowa powinna obejmować nie tylko Polskę, ale również obszar na przykład Unii Europejskiej albo szerzej ogólnoświatową, tak. Oczywiście to wszystko się wiąże się z kosztami i procedurami, tak. Bardzo często takich spraw sami nie załatwimy, tak? Bo nie znamy się na tych procedurach, tak? Nie wiemy, jak to zgłosić, tak? Jak tą ochronę uzyskać. W związku z czym tutaj wsparcie doradcy profesjonalnego jest jak najbardziej wskazane, no właśnie po to, żeby tą ochronę mieć zapewnioną, żeby ona była skuteczna, tak? Żeby się nie okazało tak naprawdę, że ta nasza rejestracja była nieskuteczna, czy nie chroni nas w takim zakresie, w jakim byśmy chcieli.
A też zarejestrowanie znaków towarowych czy wzorów przemysłowych też powoduje, że automatycznie wartość naszej firmy się zwiększa, na przykład gdybyśmy chcieli ją sprzedać, bądź jeżeli byśmy chcieli wziąć jakikolwiek kredyt, stajemy się bardziej wiarygodnym podmiotem na rynku.
No zdecydowanie myślmy sobie właśnie, że są firmy, które główną wartość ekonomiczną właśnie budują na własności intelektualnej, tak? To ona stanowi tak naprawdę ogromną część majątku, tak? Tej firmy, to właśnie te prawa własności intelektualnej.
No i może być też dodatkowym źródłem dochodu, na przykład jeżeli wyprodukujemy, mamy jakiś produkt, który nazwijmy kojarzy się z naszą marką, to możemy po zawarciu konkretnych umów też licencjonować na przykład produkcję tego produktu, bądź użyczać swojego znaku i wtedy też możemy z tego czerpać, nazwijmy to, stały dochód.
Jak najbardziej. Możemy albo właśnie te prawa, które sobie wytworzymy, albo sprzedać, albo właśnie na zasadzie licencji udostępnić je osobom trzecim. Licencja może być wyłączna, niewyłączna. To wszystko zależy od uzgodnień biznesowych. Natomiast rzeczywiście jest to sposób na to, żeby komercjalizować tak naprawdę tą własność intelektualną, która została stworzona w naszej firmie. I mówiąc o tej własności intelektualnej, może też warto powiedzieć o tym tak naprawdę, jak ona powstaje, jak ją chronić, tak? Dlatego, że może być stworzona albo przez naszych pracowników, albo współpracowników, w związku z czym tutaj też może warto powiedzieć, że standardowo te prawa własności intelektualnej stworzone przez pracowników, te prawa majątkowe do tych praw autorskich są własnością przedsiębiorcy. Co do zasady, tak?
Mówimy o prawach oczywiście majątkowych, nie osobistych, tak?
Tylko życie, bo majątkowe osobistych nie może się autor jakby zbyć, natomiast wszystkie roszczenia związane z danym naruszeniem będą przysługiwały w dalszym ciągu, nazwijmy to, przedsiębiorcy, pod warunkiem, że zawrze oczywiście stosowne umowy.
Tak jest. W związku z czym co do zasady w przypadku pracownika pracodawca nabywa te prawa, ale w przypadku kontraktów cywilnoprawnych albo takich B2B nie. W związku z czym tutaj właśnie mówiąc o tym, że nie każdy sobie zdaje sprawę, jak te prawa chronić czy pozyskiwać, może właśnie warto wspomnieć, żeby w tych kontraktach cywilnoprawnych sobie zapewnić przeniesienie takich praw autorskich majątkowych od twórcy, tak? I tak, to jest rzeczywiście istotne i o tym warto pamiętać.
No i chyba najważniejsze, co jakby jeżeli chodzi o rejestrację tych naszych praw, no to jest późniejsze, ewentualnie w momencie, kiedy wykryjemy naruszenie, że ktoś posługuje się naszym znakiem towarowym bądź znakiem podobnym, działa na podobnym rynku i próbuje, nazwijmy to tak zwanego przeciętnego konsumenta wprowadzić w błąd, możemy podjąć konkretne działania w tym zakresie, żeby chronić nasz interes, bo to będzie interes zarówno, nazwijmy to, materialny, finansowy, bo może to powodować szkody w naszym majątku firmy, natomiast zmniejszyć nasze dochody, ale też może spowodować spadek na przykład naszej renomy. Jeżeli my świadczymy nazwijmy, usługi bądź produkujemy produkty o konkretnej jakości.
No zdecydowanie, jeżeli dajemy jakiś taki produkt o wysokiej jakości, rozpoznawalny, nie chcemy, żeby ktoś nasze produkty podrabiał, oferując produkty podobne, albo co jeszcze gorsze, oznaczone naszym logo, tak?
Tak?
Jeżeli sobie tego nie zastrzegliśmy, tak na przykład swojego znaku towarowego albo wzoru przemysłowego, tak, to może okazać się, że jakaś konkurencja po prostu wejdzie na nasz rynek, na którym my działamy, z produktem identycznym, wprowadzającym w błąd. W związku z czym z jednej strony my tracimy renomę, no i tracimy też klientów i pieniądze, tak? W związku z czym tutaj tak, jedna rzecz to jest właśnie zapewnienie sobie odpowiednich praw z rejestracji albo zgłoszeń, jeżeli mówimy o wzorach przemysłowych, a druga sprawa to jest ochrona tak naprawdę tych praw w przypadku dostrzeżenia naruszenia, tak? I w jednym i przy drugim przypadku wsparcie doradcy profesjonalnego jest bardzo wskazane. I bo może być taka sytuacja, że na przykład ktoś zarejestrował jakiś na przykład znak wcześniej od nas, tak? Albo zarejestrował znak łudząco podobny do naszego, tak? Czego na przykład nie dostrzegliśmy, tak? W związku z czym te nasze działania mogą polegać albo na tym, że będziemy chcieli jakieś prawa z rejestracji, konkurencji unieważnić, tak? Albo będą po prostu polegały na tym, że po prostu będziemy żądać zaniechania naruszenia naszych praw. Możemy żądać wydania korzyści uzyskanych przez konkurenta, który w sposób bezprawny posługiwał się naszymi prawami, tak? Czy to będzie znak przemysłowy, czy to będą te prawa z rejestracji wzorów przemysłowych, czy wzorów użytkowych, czy też patentów, to nie ma większego znaczenia, tak? Chodzi o to, że w każdym z tych przypadków może dochodzić do jakiegoś naruszenia, tak? Więc warto wiedzieć, jak się bronić, no bo to rzeczywiście, no bo to wpływa tak naprawdę gdzieś tam na koniec dnia, tak na naszą rentowność, naszą pozycję rynkową, na konkurencyjność. Więc są to wszystko bardzo, bardzo istotne rzeczy.
I też rejestracja znaku powoduje, że mamy w przypadku jego ewentualnego naruszenia mamy prawo dochodzenia swoich roszczeń również w postępowaniu sądowym przed Sądem Własności Intelektualnej, co też daje nam jakby możliwość chociażby zabezpieczenia się na czas trwania postępowania i na przykład zakazania produkcji danych bądź sprzedaży danych wyrobów do czasu, kiedy sąd rozstrzygnie, czy faktycznie do tego naruszenia dochodzi, czy też do niego nie dochodzi. Natomiast też pamiętać należy, że tego typu roszczenia mogą być też jakby przeciwko nam kierowane, dlatego że jeżeli my będziemy używać znaku, co do którego nie mamy żadnych praw, to może się okazać, że ktoś inny ma taki znak zarejestrowany. I tutaj pytanie, czy nas broni taka sytuacja, jeżeli na przykład zlecimy komuś konstrukcję logo i to logo jakby zostanie nam przekazane. Mamy umowę, że te prawa do znaku przysługują nam na podstawie tej umowy, natomiast się okaże, że ten znak został jakby nie sprawdzono, że ten znak na przykład został już zarejestrowany, bądź jest łudząco podobny do podmiotu, który działa na tym bądź podobnym rynku. I tutaj jakby robi się problem, dlatego że też będziemy wtedy odpowiadać za używanie tego znaku, mimo że mamy podmiot profesjonalny, który nam go zaprojektował, prawda?
No tak, mogą być też wystąpić takie sytuacje. Ja myślę, że warto tu jeszcze powiedzieć o tym, że prawa własności przemysłowej, na które składają się, jak już mówiliśmy, te patenty, te wzory użytkowe, przemysłowe, może być tak, że określony produkt będzie chroniony nie jednym z tych praw, ale kilkoma. Tak? Czyli może być też na przykład tak, że możemy żądać ochrony patentowej co do określonego rozwiązania technicznego, które oczywiście spełnia wszelkie kryteria, żeby uznać je za wynalazek, tak?
Mhm.
Ale również do tego samego produktu możemy żądać także ochrony z tytułu właśnie wzoru przemysłowego, znaku towarowego, jeżeli nosi tak oznaczenie, czy wreszcie ochrony z tytułu prawa autorskiego jako utworu. Tak? I takim przykładem myślę, że dobrym są na przykład klocki Lego. Tak? Ochrona patentowa klocków Lego wygasła. Bo one były zarejestrowane w Stanach Zjednoczonych na 50 lat, tyle wynosi ochrona patentowa i stąd pojawiły się różnego rodzaju firmy, które zaczęły produkować klocki.
Mhm.
Nie chcę powiedzieć, że podobne czy łudząco podobne, wprowadzające w błąd, natomiast wykorzystują pewne rozwiązania techniczne, które były do tej pory zastrzeżone, tak? W związku z czym firma Lego, która utraciła patent w wyniku upływu czasu, Ubiegała się o ochronę właśnie z wzoru przemysłowego, wzoru użytkowego i wreszcie ze znaku towarowego, tak? W większości przypadków tą ochronę uzyskała.
Bo to jeszcze w przypadku jakby takich już ugruntowanych marek na rynku jeszcze nam wchodzi tak zwana ochrona renomy, czyli jeżeli mamy firmę, która ma określoną renomę na określonym rynku, jesteśmy w stanie to wykazać, że przeciętny konsument, użytkownik na tym rynku działający tą firmę zna i identyfikuje konkretne z nią produkty, to to też podlega jakby ochronie, tak? To wiadomo, że to nie wszystkich niestety przedsiębiorców będzie dotyczyć, natomiast już po zbudowaniu marki, którą zaczynamy od dokonania konkretnych rejestracji, gdzieś na końcu może się okazać, że po tych iluś latach obowiązywania prawa z rejestracji no będziemy na tym rynku już na tyle rozpoznawalni, że będą nam się tworzyły inne możliwości chronienia naszej marki i naszych wzorów.
Zgoda, akurat renoma nie jest typem akurat wzoru przemysłowego, użytkowego, ale generalnie nie jest prawem własności intelektualnej, tak? Ale ona powstaje właśnie w wyniku tego, że ja się posługuję właśnie tymi prawami, tak? Czyli właśnie przez to właśnie, że dbam o jakość produktu, tak? Oznaczam je właśnie na przykład chociażby swoim logo, tak? Albo robię design produktów bardzo atrakcyjny, tak? I na te konkretne projekty uzyskuję prawa własności przemysłowej polegającej na ochronie znaku przemysłowego, tak? I to wszystko jest rozpoznawalne przez klientów, to ja w ten sposób oczywiście buduję swoją renomę, tak? I oczywiście mogę ją stracić, jeżeli nie zadbam o ochronę swoich praw własności intelektualnej i dopuszczę do tego, że mi wejdzie konkurencja, która będzie na przykład robić produkty łudząco podobne do moich, tak? W związku z czym tu jest rzeczywiście istotna kwestia, żeby chronić, tak, w najszerszym możliwym zakresie swoje utwory, swoje znaki, w ten sposób, żeby klient nie miał wątpliwości co do tego, że wybiera produkt nasz, tak?
Mhm. Powiedz mi, jak Ci się wydaje, jaki powinien być taki schemat działania przedsiębiorcy, który ma już zarejestrowany konkretny wzór i stwierdza, że dochodzi do jego naruszenia przez konkretne podmioty. Jak powinien wyglądać taki model działania, który jakby też z punktu widzenia jakby naszego wydaje się najbardziej stosowny? Od razu pójść do sądu, czy też jednak te działania przedsądowe podjąć?
No to też zależy od skali działalności, rodzaju naruszenia, tak? Zwykle takim pierwszym krokiem jest wezwanie takiej osoby naruszającej nasze prawa do tego, żeby zaprzestała naruszać, tak? Oczywiście to nie zawsze działa, jednocześnie może z takim Z takim pismem tak naprawdę, czy z wnioskiem o zaniechanie naruszeń mogą pójść pewne też działania już formalne, tak? Czyli na przykład do organów celnych z wnioskiem o to, żeby pewne partie towarów, które na przykład są otoczone naszym logo, czy łudzące podobno, żeby te organy celne zabezpieczyły, tak? Mogą od razu oczywiście w przypadku na przykład, jeżeli konkurent ma jakieś tam prawa z rejestracji, tak, żeby te prawa z rejestracji unieważnić, jeżeli na przykład one na przykład właśnie naruszają nasze prawa, tak, bo nasze były zgłoszone wcześniej. Tak, a oczywiście można też wejść na drogę jakiejś mediacji, tak, czy tutaj można rozmawiać z konkurentem na temat tego, żeby zaprzestał, tak, czy też może na przykład wykupił licencję od nas, tak, jeżeli się na to zgodzimy, tak, i chcemy rzeczywiście go w jakimś zakresie dopuścić na rynek, tak. No i wreszcie można też pójść do sądu, tak, czyli po prostu żądać tak naprawdę zapłaty odszkodowania, wydania korzyści, które uzyskał ktoś w wyniku tego, że narusza nasze prawa. Także tutaj można powiedzieć, że ta ochrona ma różne poziomy, tak, jest wielopoziomowa, tak, od takich no jakby najlżejszych środków, no, do naprawdę wytoczenia już takich naprawdę argumentów bardzo mocnych i po prostu domagania się po prostu przed sądem określonych zachowań.
I tak jak przed sądem jakby to regulują przepisy prawa, mamy przymus tak zwany adwokacko-radcowski, czyli podmiot, który występuje z roszczeniem dotyczącym naruszenia jego prawa własności, musi mieć jakby pełnomocnika profesjonalnego z uwagi na materię. To powiedz, czy wydaje Ci się, że w ogóle jeżeli chodzi o materię własności intelektualnej, to czy przedsiębiorca jest w stanie działać w miarę swobodnie w tej materii bez pomocy profesjonalnego podmiotu? Czy to będzie adwokat, radca prawny, czy też rzecznik patentowy?
Ja myślę, że w większości przypadków będzie to bardzo trudne. No dlaczego? Dlatego, że przedsiębiorcy zajmują się swoim biznesem, tak? Na ogół, tak? W związku z czym nie zajmują się na bieżąco sprawami ochrony patentowej, tak? Czy ochrony swoich praw własności intelektualnej. Więc zarówno czy chodzi o zgłoszenie określonego prawa do właściwych organów, tak? Czy niech to będzie Urząd Patentowy w Polsce, czy będzie to Urząd Własności Intelektualnej, ten europejski w Alicante, czy będzie to Urząd Patentowy w Monachium, tak? Ten europejski. Do każdego z tych postępowań udział profesjonalnego pełnomocnika, czy to będzie radca, czy rzecznik patentowy, no, z mojej perspektywy wydaje się niezbędny po prostu, tak? To są określone procedury, które należy przejść i przechodzenie ich samemu wydaje mi się ekstremalnie trudne, tak? Z własnego doświadczenia, tak? I chyba tak naprawdę nie znam kogoś, kto podejmowałby się samodzielnie z przedsiębiorców, żeby taką ochronę uzyskiwać. Podobnie jest w przypadku tak naprawdę już dochodzenia określonych praw z rejestracji, tak, czy ze zgłoszeń, tak, i też miałem takie doświadczenia praktyczne, Na przykład z ochrony wzoru użytkowego. To były takie blistry, szklanki, które przyczepiało się na szyjkę butelki. Ktoś tam, kto naruszał tego rodzaju prawa i uzyskanie potem tak naprawdę w sądzie zabezpieczenia, żeby konkurent nie używał tych znaków, potem postępowanie o wydanie korzyści, o odszkodowanie. To były długotrwałe i bardzo skomplikowane procesy z udziałem biegłych. I z mojego doświadczenia wynika, że samodzielnie, bez pomocy profesjonalisty, no takie rzeczy raczej nie wychodzą, nie udają się. Więc zdecydowanie namawiam i rekomenduję wzięcie do takiego procesu po prostu kogoś, kto się na tym zna.
I wydaje się, że to samo będzie dotyczyć na przykład umów licencyjnych, też powinny być w sposób odpowiedni skonstruowane.
Jak najbardziej, tak? Umowy licencyjne potrafią być bardzo rozbudowane i potrafią różne rzeczy zabezpieczać, więc zdecydowanie tak. Czy też to będzie przeniesienie praw autorskich, znaczy własności praw autorskich, czy też konstrukcja umowy licencyjnej, zdecydowanie powinien na takie rzeczy spojrzeć prawnik.
Czyli tak naprawdę podsumowując, wydaje się, że tak naprawdę w każdej naszej działalności gospodarczej powinniśmy przyjrzeć się, czy mamy do czynienia z jakimiś, czy mamy logo, czy mamy coś, czym się wyróżniamy, bądź chcemy się wyróżnić na rynku. I mimo wszystko jednak tą własność intelektualną wdrożyć do naszej działalności i ochronę, jak również pilnować tego, żebyśmy nie naruszali ewentualnie działalności własności intelektualnej innych naszych, jakby nazwijmy to, konkurentów.
No tak, to co mówisz, Agata, to przedsiębiorcy mają, tak? Oni mają swoje oznaczenia, mają swoje logo, mają swoje pewne właśnie utwory, które powstają w ramach ich działalności, tylko że nie zawsze je chronią. Tak? I tutaj warto pomyśleć, co mi daje ochrona tak naprawdę, czy może właśnie ona daje mi tą przewagę konkurencyjną, może właśnie buduję na przykład markę w oparciu o pewne właśnie swoje designy, tak, produktów, tak, albo właśnie o oznaczenia, albo o pewne unikalne rozwiązania. Jeżeli mam jakiś wynalazek, tak, to warto go chronić, tak.
Oprogramowanie.
Oprogramowanie, tak, zdecydowanie, tak. W związku z czym, jeśli ja tego nie będę chronił, to może dojść do sytuacji, w której ktoś dostrzeże potencjał tak naprawdę tego produktu, który ja wytworzyłem, którym się posługuję, ale którego nie chronię i na przykład zarejestruje, tak, swoje prawa, tak, na ten sam produkt, albo po prostu będzie wykorzystywał je równolegle do mojej działalności, przez co ja będę na tym tracił de facto. Także te prawa, o których mówisz własności intelektualnej, to one są w większości firm, tak? Natomiast warto pamiętać, że niektóre z tych praw, czyli prawa własności przemysłowej, powstają z chwilą zgłoszenia lub rejestracji, tak? Czyli muszę po prostu je zgłosić, żeby móc dokonać z ochrony.
Więc zdecydowanie warto to zrobić, bo one i tak w większości przypadków istnieją. Tylko nie każdy sobie zdaje sprawę, że warto je chronić.
I też dużo łatwiej jest dochodzić roszczeń ze znaków bądź z tych elementów własności intelektualnej, które zostały już zarejestrowane, niż ewentualnie walczyć z innymi podmiotami, który pierwszy z nas zaczął korzystać z tego znaku bądź z tego rozwiązania, bo wiadomo, że to jest długotrwałe, skomplikowane i wymaga też dużych kosztów, tak? Bo to będą koszty biegłych.
Tak, zdecydowanie tak. I rzeczywiście może być tak, że jako twórca utworu będę mógł dochodzić swoich praw z tytułu prawa autorskiego, tak, bo prawa autorskie akurat przysługują niezależnie od tego, czy ktoś je zgłosi, czy nie, tak. To nie jest ta kategoria praw, którą należy zarejestrować. Ale to jest utrudnione, tak? O wiele, o wiele łatwiej jest dochodzić ochrony z tych praw, które zostały zarejestrowane przez nas i zgłoszone, tak? Czy właśnie z patentu, tak? Z wzoru przemysłowego, tak? Czy użytkowego. Ta ochrona jest po prostu dużo, dużo szybsza i skuteczniejsza.
I też te prawa bardzo często się przenikają, bo prawo autorskie bardzo często jest związane na przykład z konstrukcją wzoru przemysłowego, bo jest to też wynikiem na przykład stworzenia utworu. Jeżeli stworzymy jakiś wzór, prawda, one się przenikają.
Tak, tak jak mówiliśmy, tak. Właśnie może być tak, że co do konkretnego produktu może istnieć wiele różnych praw, tak? I prawo autorskie, na przykład i właśnie może być design, tak, chroniony właśnie wzorem przemysłowym, może być tam też patent, tak, jeżeli to jest jakiś nowy utwór, tak, który jest wynalazkiem.
Podsumowując tą naszą dzisiejszą rozmowę, wydaje się, że własność intelektualna, w tym własność przemysłowa, to nieodłączne elementy prowadzenia działalności gospodarczej, funkcjonowania każdej firmy. Wobec tego każdy z przedsiębiorców powinien zastanowić się nad ochroną swoich praw, żeby później w przyszłości nie mieć problemów, że ktoś będzie korzystał z jego marki, renomy, produktów, wynalazków bądź jakichkolwiek innych produktów związanych z własnością intelektualną, a w tym zakresie powinien się kontaktować bądź zwrócić się do podmiotu profesjonalnego, który udzieli mu fachowej porady, w jaki sposób ewentualnie takie znaki bądź takie produkty chronić, w jaki sposób może uzyskać ochronę i w jaki sposób w jego przedsiębiorstwie wdrożyć ochronę własności intelektualnej.
Zgadzam się w całej rozciągłości.
Filip, bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę. Natomiast Państwa zapraszam na inne następne odcinki podcastu Firma Bez Ryzyka.
www.firmabezryzyka.pl. Holistyczne wsparcie biznesu. Mariański Group.